Witam Was wszystkich i zapraszam do lekcji trzynastej, w której poznamy zastosowanie przysłówków en oraz i zastępujących dopełnienie. Poznamy kolejne zwroty wykorzystywane z tymi przysłówkami i dowiemy się, kiedy nie można zastępować dopełnienia przysłówkami en albo i. Przysłówek en zastępuje zwroty, które wykorzystują de plus dopełnienie. Na przykład je viens de Cracovie, czyli pochodzę z Krakowa, i ten zwrot de Cracovie możemy zastąpić przez en, które to dajemy między podmiot a orzeczenie i będzie j'en viens. Wprowadzę jeszcze nowe słówko combien, czyli ile, używane w pytaniu combien de albo combien de apostrof, jeśli występuje przed samogłoską albo przed h niemym. Przyda się to nam, żeby zrozumieć lepiej kolejne rzeczy, które będę wprowadzał. I na przykład combien de chambres as-tu? Ile masz pokoi? Combien de sœurs as-tu? Ile masz sióstr? Combien d'amis avons-nous? Ilu mamy przyjaciół? Combien d'enfants avons-nous? Ile mamy dzieci? Combien de livres avez-vous? Ile macie książek? Combien de verres avez-vous? Ile macie szklanek? Combien de cartes avez-vous? Ile macie kart? I odpowiedzi będą takie. J'ai trois chambres, mam trzy pokoje. To jest jako odpowiedź pełna na pytanie combien de chambres as-tu? J'ai trois chambres, czyli mam trzy pokoje. Ale mogę też od razu, jeśli padło już to słówko combien de chambres as-tu, nie muszę drugi raz powtarzać tego słówka chambre, tylko mogę powiedzieć mam ich trzy, czyli mam trzy pokoje. I wtedy powiem j'en ai trois. Mam ich i oczywiście muszę powiedzieć ile, czyli trois. J'ai trois sœurs, j'en ai trois. Mam trzy siostry, mam ich trzy. J'ai beaucoup d'amis, mam wielu przyjaciół, mam ich wielu. J'en ai beaucoup. J'ai deux enfants, mam dwoje dzieci. J'en ai deux, mam ich dwoje. J'ai soixante livres, mam sześćdziesiąt książek. J'en ai soixante, mam ich sześćdziesiąt.
Nous avons deux enfants. Mamy dwoje dzieci. Nous en avons deux. Mamy ich dwoje. Nous avons beaucoup de livres. Mamy dużo książek. Nous en avons beaucoup. Mamy ich dużo. Vous avez trois verres. Macie trzy szklanki. Vous en avez trois. Macie ich trzy. Vous avez beaucoup de verres. Macie dużo szklanek. Vous en avez beaucoup. Macie ich dużo. Vous avez cinquante-deux cartes. Macie pięćdziesiąt dwie karty. Vous en avez cinquante-deux. Macie ich pięćdziesiąt dwie. Vous avez beaucoup de cartes. Macie dużo kart. Vous en avez beaucoup. Macie ich dużo. I tutaj widać, że oprócz tego, że dajemy to en, musimy jeszcze użyć ilości. Po prostu musimy wspomnieć, ile mamy tych pokoi, sióstr, dzieci, przyjaciół, książek i tak dalej. Albo jeśli mamy ich dużo, to też musimy powiedzieć, że mamy ich dużo. J'en ai beaucoup. I po beaucoup nie ma liczby mnogiej, czyli nie ma des. Jak widzimy, będzie beaucoup de livres, nie ma des. To musimy sobie zapamiętać, bo to jest częsty błąd, że dużo osób właśnie daje beaucoup de livres albo beaucoup des amis. To jest taki najbardziej chyba spotykany właśnie beaucoup des amis. Oczywiście potem występuje rzeczownik w liczbie mnogiej. Beaucoup de livres jest liczba mnoga, ale samo de musi być takie jak tutaj, czyli nie może mieć literki S na końcu. Teraz, jak już poznaliśmy to nowe słówko pytające combien, możemy dalej kontynuować naukę odnośnie przysłówka en. En zastępuje ilości cząstkowe i nieokreślone. I tu widzimy, jest rodzajnik cząstkowy du, czyli zastępujący de plus le, bo le café jest rodzaju męskiego. I wtedy się robi taki rodzajnik cząstkowy du. Je bois du café, czyli piję kawę. I na pytanie, czy pijesz kawę, możemy właśnie odpowiedzieć tak, piję kawę, albo w skrócie, jeśli już wystąpiło to słówko kawa, mogę odpowiedzieć oui, j'en bois, czyli tak, piję ją. Je mange du pain, czyli jem chleb. J'en mange.
Jeśli ilość jest określona, to mieliśmy na wcześniejszym slajdzie, czyli jest jakaś liczba lub przysłówek, na przykład beaucoup, dodaje się tę liczbę razem z en i na przykład j'ai deux frères i będzie j'en ai deux. To już pamiętamy z tego, co było wcześniej, przy okazji wprowadzenia słówka pytającego combien. Oprócz tego, że dam słówko en, muszę jeszcze powiedzieć, ile mamy tych braci, czyli dwóch. J'ai beaucoup de livres, czyli mam dużo książek, j'en ai beaucoup. Też muszę powiedzieć, że mam ich dużo. W formie przeczącej natomiast występuje tylko en. Na przykład ja mam dwie córki, czyli j'ai deux filles, i wiem, że druga osoba nie ma córki, czyli tu n'as pas de fille, ty nie masz córki. I jeśli powiem, że ja mam dwie córki, a ty nie masz żadnej, mogę powiedzieć j'ai deux filles, tu n'en as pas. I już nie muszę mówić nic więcej. Nie muszę mówić ani, że zero, ani żadnej. Po prostu to już jest zawarte tutaj. Przysłówka en używa się też czasownikami, które odmieniają się ze słówkiem de. Na przykład czasowniki parler de, avoir envie de, czyli mieć ochotę na, avoir besoin de, to jest nowe, czyli potrzebować czegoś. I przykłady. Elle parle de son travail. Ona mówi o swojej pracy. I będzie ten zwrot zastąpiony przez en. I będzie elle en parle. Ona o niej mówi. J'ai envie d'une tasse de café. Mam ochotę na filiżankę kawy. I ten zwrot pogrubiony możemy zastąpić przez en i będzie j'en ai envie. Mam na nią ochotę. J'ai besoin de cent euros. Potrzebuję stu euro. I też j'en ai besoin. Tego zwrotu możemy też używać razem z bezokolicznikiem. Na przykład j'ai besoin de me reposer, czyli potrzebuję odpocząć i będzie j'en ai besoin. Tutaj takie jeszcze przypomnienie. Bezokolicznik to jest czasownik zwrotny, czyli se reposer. Ale wiemy, że se reposer odmienia się je me repose, tu te reposes i tak dalej, bo to jest czasownik z pierwszej grupy, regularny.
I bezokolicznik też może mieć formę właśnie tą zwrotną inną. Mimo że jest bezokolicznik se reposer, to nie mogę powiedzieć, j'ai besoin de se reposer, tak jakby było w języku polskim, czyli potrzebuję odpocząć i to odpocząć będzie zawsze takie samo, czy to dla osoby pierwszej, czy dla drugiej, że ty potrzebujesz odpocząć. W języku francuskim jest inaczej. J'ai besoin de me reposer, tu as besoin de te reposer, il a besoin de se reposer, nous avons besoin de nous reposer, vous avez besoin de vous reposer i ils ont besoin de se reposer. To sobie warto też przy okazji zapisać. Uwaga! Jeśli dopełnienie dotyczy osoby, nie zamienia się jego za pomocą en. I tu właśnie są różnice. Elle parle de son travail to nie jest osoba, to jest praca, czyli ona mówi o swojej pracy i to możemy zastąpić jako elle en parle. Ale jeśli ona mówi o swoim mężu, elle parle de son mari, nie można powiedzieć elle en parle, tylko elle parle de lui. To lui to jest z tej tabelki sześciokolumnowej z lekcji jedenastej. Teraz nowy przysłówek i. Tak jak en zastępowało de plus dopełnienie, tak i zastępuje najczęściej a, ale też sur, czyli na, albo dans, czyli w albo do i jeszcze kilka innych, plus dopełnienie. I przykład. Je vais à Cracovie, jadę do Krakowa i ten zwrot à Cracovie możemy zastąpić przez i i będzie j'y vais. J'y vais, czyli jadę tam. To, co teraz tutaj okrążam za pomocą kursora, to wprowadzę już tutaj, ale tylko jako takie dopowiedzenie dla osób, które być może znają już czas futur simple i owszem, uczą się teraz, widząc, że jest informacja odnośnie przysłówka i i o, być może mają z tym jakieś problemy. Tę informację podam jeszcze raz, jak będziemy poznawać czas futur simple. Może co niektórym się wydaje, że znamy już czas futur, owszem, znamy, ale futur proche. Przy poznawaniu czasu futur simple przy okazji właśnie podam jeszcze raz tę informację, którą teraz tutaj podaję. A teraz przechodzimy dalej i zastępuję też a plus dopełnienie rzeczownika.
Na przykład Jean pense à son travail. Jan myśli o swojej pracy. I ten zwrot możemy zastąpić przez i i będzie Jean y pense. Jan o niej myśli, o swojej pracy oczywiście. Les enfants jouent au cache-cache. Dzieci bawią się w chowanego i też będzie les enfants y jouent. Tutaj używaliśmy czasownika jouer razem z a, które w tym, w tej, w tym przypadku jest jako o, bo jest a plus le. Ale uwaga, czasownika jouer możemy też używać z de. I oczywiście wtedy nie będziemy dawali przysłówka i, tylko en. Je joue de la guitare, czyli gram na gitarze i będzie j'en joue, gram na niej. I tak jak en zastępowało zwroty de plus bezokolicznik, tak i zastępuje zwroty a plus bezokolicznik. Na przykład il faut penser à laver les mains avant chaque repas. Trzeba myśleć o myciu rąk przed każdym posiłkiem. I ten długi tym razem zwrot możemy zastąpić przez i. Trzeba o tym myśleć, czyli il faut y penser. I tak samo jak przysłówek au nie dotyczy osób, tak samo jest z przysłówkiem y. I przykład. Je pense à mon travail, czyli myślę o mojej pracy. I to możemy zastąpić przez y i będzie j'y pense, ale jeśli już ona myśli o swoim mężu, czyli o osobie, nie możemy powiedzieć elle y pense, tylko elle pense à lui. Ona myśli o nim. Czasownikami, które najczęściej używają dopełnienia z a, są s'adapter à, przystosować się do czegoś, s'attaquer à, zabierać się za coś, faire attention à, uważać na coś, s'habituer à, przyzwyczaić się do czegoś, s'intéresser à, interesować się czymś, penser à, myśleć o czymś, échapper à, uciec przed czymś, faire face à, stawić czoła czemuś, obéir à, być posłusznym czemuś, résister à, przeciwstawić się czemuś, ressembler à, być podobnym do czegoś.
Oczywiście wiemy, że jeśli będziemy tego używać z jakąś rzeczą, wtedy możemy zamienić to na i. A jeśli z jakąś osobą, wtedy już musimy używać innych przysłówków z tej tabelki, co była w lekcji jedenastej. Teraz miejsce i oraz en. Wiemy już, że umieszcza się je przed czasownikiem, czyli między podmiotem a orzeczeniem. Na przykład tu prends du pain avec de la confiture, tu en prends, czyli ty jesz albo ty bierzesz chleb z konfiturą, ty jego albo go bierzesz. Ale wyjątkiem jest tryb rozkazujący. Na przykład jeśli chcemy właśnie powiedzieć weź chleb z konfiturą, czyli prends du pain avec de la confiture, owszem, zastąpimy ten zwrot przez on, tyle że damy go po czasowniku i po krótkiej kresce i będzie prends-ton. A teraz jak zbudujemy rozkaz dla tego zdania? Elle va à la piscine, czyli ona idzie na basen i będzie elle y va, ona tam idzie. A teraz jak powiemy idź na basen? Otóż idź na basen będzie va à la piscine. Pamiętamy być może, że czasownik aller w drugiej osobie w trybie orzekającym byłoby tu vas zakończone przez s. Ale wiemy, że w trybie rozkazującym to s zanika i będzie va. Va à la piscine, czyli idź na basen. Jeśli jednak chcemy zastąpić ten zwrot à la piscine przez i, ze względów fonetycznych nie powiemy va i, tak byłoby logicznie, ponieważ forma jest va. Otóż właśnie ze względów fonetycznych wyjątkowo damy to s i będzie vas-y. To vas-y jest często właśnie spotykane, na przykład chodź tu i tak dalej. Takie vas-y, vas-y, tak się często właśnie mówi. Podobnie będzie z rozkazem, gdy chodzi o czasownik manger. Wiemy, że też w drugiej osobie w trybie oznajmującym jest tu manges i też jest s na końcu, ale w trybie rozkazującym tego s nie ma. Jest mange des légumes, czyli jedz warzywa. Jeśli jednak chcemy zastąpić ten zwrot des légumes przez on, nie będzie mange on, czyli tak samo bez s i tutaj też bez s, ale właśnie ze względów fonetycznych powiemy mange-en, mange-en.
Być może dlatego, że jeśli powiedzielibyśmy mangeons, byłoby to tak samo słyszane jak jedzmy, czyli pierwsza osoba liczby mnogiej. Względy fonetyczne dotyczą tylko tych form czasownika, które kończą się na e, tak jak widzimy tutaj, na e, albo na a. Dotyczą więc tylko drugiej osoby liczby pojedynczej. W pozostałych formach nie ma tego problemu. Na przykład w drugiej osobie liczby mnogiej jest aller à la piscine, allez-y. Jest tak samo. Allez, allez. Czyli idźcie na basen, idźcie tam, allez-y. Mangez des légumes, czyli jedzcie warzywa, mangez-en, jedzcie je. W trybie rozkazującym, ale negatywnym, czyli jako nie rób czegoś, en albo y występuje przed czasownikiem, który nie ulega zmianie. Na przykład ne mange pas de viande, nie jedz mięsa, n'en mange pas, nie jedz go. Tam wcześniej, jeśli było mange-en, byłoby to s. Tutaj tego nie ma, jeśli jest w trybie negatywnym oczywiście. Ne va pas à la piscine, nie idź na basen, n'y va pas. Jeśli chcemy powiedzieć idź tam, powiemy vas-y, czyli z s, ale jeśli jest negatywnie, czyli nie idź tam, nie będzie tego s. Jeśli po en albo y występuje bezokolicznik, nie daje się kreski i zachowuje się formę va. Na przykład va parler de ton travail à ton fils. Idź powiedzieć albo porozmawiać o swojej pracy ze swoim synem. To tutaj wyjątkowo właśnie nie będzie tego s i nie będzie kreski. Ale to jest tylko wyjątek, jeśli po o występuje bezokolicznik. W połączeniu z innym przysłówkiem en oraz y stawia się na drugim miejscu. Czyli jeśli jest jakiś inny przysłówek, tak jak w tym przypadku, to en będzie na drugim miejscu. Czyli na przykład je vous parle de mon travail, mówię wam, czyli wam, o mojej pracy i chcę to skrócić jako mówię wam o niej, to wpierw będzie wam, a potem będzie en. Je vous en parle. Je ne te parle jamais de mon travail. Nigdy tobie nie mówię o mojej pracy. To też wpierw będzie tobie, a potem będzie en. Je ne t'en parle jamais.
Teraz takie zebranie wiadomości oraz przy okazji właśnie ćwiczenia. Pierw będzie pytanie, potem odpowiedź pełna na to pytanie, a potem możliwość odpowiedzi skróconej twierdzącej albo skróconej negatywnej. Est-ce que tu habites à Paris? Czy mieszkasz w Paryżu? I pełna odpowiedź byłaby Oui, j'habite à Paris. Tak, mieszkam w Paryżu. Tu już nie będę podawał formy przeczącej, pełnej, tylko będę od razu przechodził do, do form skróconych. Oui, j'y habite. Tak, mieszkam tam. Non, je n'y habite pas. Nie, nie mieszkam tam. Est-ce que tu parles de ton travail? Czy mówisz o swojej pracy? Oui, je parle de mon travail. Tak, mówię o mojej pracy. I formy skrócone. Oui, j'en parle. Albo non, je n'en parle pas. Tak, mówię o niej. Nie, nie mówię o niej. Est-ce que tu penses à ton travail? Czy myślisz o swojej pracy? Oui, je pense à mon travail. Tak, myślę o mojej pracy. I formy skrócone. Oui, j'y pense. Tak, myślę o niej. Non, je n'y pense pas. Nie, nie myślę o niej. Est-ce que tu vas à Paris? Czy jedziesz do Paryża? Oui, je vais à Paris. Tak, jadę do Paryża. I formy skrócone. Oui, j'y vais. Tak, jadę tam. Non, je n'y vais pas. Nie, nie jadę tam. Est-ce que tu viens de Paris? Czy pochodzisz z Paryża? Oui, je viens de Paris. Tak, pochodzę z Paryża. I formy skrócone. Oui, j'en viens. Tak, pochodzę stamtąd. Non, je n'en viens pas. Nie, nie pochodzę stamtąd. Est-ce que tu joues aux échecs? Czy grasz w szachy? Oui, je joue aux échecs. Tak, gram w szachy. Oui, j'y joue. Tak, gram w nie. Non, je n'y joue pas. Nie, nie gram w nie. Est-ce que tu joues du piano? Czy grasz na pianinie? Oui, je joue du piano. Tak, gram na pianinie. I formy skrócone. Oui, j'en joue. Tak, gram na nim. Non, je n'en joue pas. Nie, nie gram na nim. Est-ce que tu achètes du pain? Czy kupujesz chleb? Oui, j'achète du pain. Tak, kupuję chleb. I formy skrócone. Oui, j'en achète. Tak, kupuję go. Non, je n'en achète pas. Nie, nie kupuję go.
Est-ce que tu bois du café? Czy pijesz kawę? Oui, je bois du café. Tak, piję kawę. Oui, j'en bois. Tak, piję ją. Non, je n'en bois pas. Nie, nie piję jej. Est-ce que tu veux du café? Czy chcesz kawy? Oui, je veux du café. Tak, chcę kawy. I formy skrócone. Oui, j'en veux. Tak, chcę jej. Non, je n'en veux pas. Nie, nie chcę jej. As-tu envie de jouer avec moi? Masz ochotę zagrać ze mną? Oui, j'ai envie de jouer avec toi. Tak, mam ochotę zagrać z tobą. I formy skrócone. Oui, j'en ai envie. Tak, mam na to ochotę. Non, je n'en ai pas envie. Nie, nie mam na to ochoty. Est-ce que tu t'adaptes à cette nouvelle situation? Czy przystosowujesz się do tej nowej sytuacji? To jest nowe słówko, ale jest podobne do języka, do tego, co w języku polskim. Oui, je m'adapte à cette nouvelle situation. Tak, przystosowuję się do tej nowej sytuacji. I formy skrócone. Oui, je m'y adapte. Tak, przystosowuję się do niej. Non, je ne m'y adapte pas. Nie, nie przystosowuję się do niej. Est-ce que tu t'intéresses au tennis? Czy interesujesz się tenisem? Oui, je m'intéresse au tennis. Tak, interesuję się tenisem. I formy skrócone. Oui, je m'y intéresse. Tak, interesuję się nim. Non, je ne m'y intéresse pas. Nie, nie interesuję się nim. I teraz pewnie u niektórych osób pojawi się pytanie, bo poznaliśmy i oraz on. I teraz może właśnie pojawia się takie pytanie, czy jest możliwe, żeby w jednym zdaniu wystąpiły one razem? Teoretycznie tak. Na przykład il y en a to jest taki najkrótszy wyraz, w którym mogłyby one występować. Z tym, że to on faktycznie pełni tę funkcję, którą poznaliśmy na tej lekcji. A to i tutaj wygląda tylko podobnie, ale ono pochodzi z tej formy il y a, czyli jest, znajduje się. I właśnie tylko wtedy właśnie, jeśli pada pytanie est-ce qu'il y a i tak dalej, możemy właśnie w odpowiedzi właśnie użyć tego il y en a.
I właśnie przykład. Est-ce qu'il y a les journaux sur la table? Czy są, czyli czy znajdują się gazety na stole? I odpowiedź byłaby na przykład tak, są trzy gazety na stole, czyli oui, il y a trois journaux sur la table. I pytanie byłoby na przykład combien de journaux il y a sur la table, czyli ile gazet jest na stole. To wtedy możemy odpowiedzieć właśnie skracając, już nie powtarzając drugi raz tego słówka journaux, czyli gazet, możemy powiedzieć il y en a trois, jest ich trzy. To tyle w tej lekcji, a w następnej lekcji poznamy czas passé composé, poznamy regułę budowy zdania w tym czasie, nauczymy się, które czasowniki odmieniają się w czasie passé composé z czasownikiem posiłkowym avoir, a które z être. Do zobaczenia, au revoir.